Nie wiem, ale widziałem.
Dobry. Chodź, chodź.
Poczekaj za chwilę.
Nie za chwilkę. Wiesz, na żywo leci? Oj, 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 jeszcze nikogo nie ma. Machamy. Ale jeszcze, o nie, jedna osoba ogląda. Dobra, jest git, zaraz poczekamy, bo to już blisko trzecia, nie? No to co, zbieramy się, zbieramy. Siemka, siemka Marcysia. Oj, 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 oj.
Wizualizm
Przepraszam, bo transmituję na żywo na YouTubie.
I pozdrawiamy Tomka Wanata z Zakopanego. Buźka,
Pozdrawiamy. O, popatrzcie, jak ludzie wbijają. Siemanko, siemanko. No. No to elegancko. Jeszcze poczekamy chwilę i zaczynamy zabawę w losowanie. A, dobra, dobra. Najpierw zrobimy jeszcze, słuchajcie, przejdziemy. Nie wiem, w ogóle napiszcie mi teraz koniecznie, bo ja bladego pojęcia nie mam. Nagrywam telefonem i napiszcie mi koniecznie, czy mnie słychać w ogóle. Słychać, co mówię, czy nie mówię? Czy słychać, czy nie? Jezu, nie wiem, gdzie mam patrzeć? Tu mam patrzeć. Tu, tu. Dobra. Gdzie jest Kamil? Dobra, podejdziemy zaraz do... Słychać, elegancko, super, dziękuję wam. Dzięki. Zaraz wam w ogóle pokażę wężyka, ale tutaj jest gadzisklep.pl, Kamil, kanał. Ogólnie pamiętam, jak kiedyś powiedziałem na YouTubie, że prowadzisz kanał Reptile Ham. A to jest Cham od kameleonów.
No, no kam, no.
Kam, czy Cham?
Kam, czam, jak chcesz.
Kam, Cham, jak chcesz.
Ja mówię często ham.
Ogólnie? Tak, przygotowałeś terrarium.
Potwierdzam, to ja.
Tak, więc jego terrarium zgarniacie. Już mamy 73 osoby oglądają.
Tak?
Pozdrowisz? Pozdrawiamy Marcela, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Marcela.
Tak, dobra, idziemy co? Idziemy zobaczyć tego wężyka, nie? Zobaczmy. Zobaczcie sobie, jak w ogóle wygląda ją targi. No, będzie losowanko?
Będzie losowanko.
Już leci live na żywo.
Oglądam.
Tak? <laughs> Elegancko, elegancko. Halloween Creatures live na YouTube jest. Pomachacie?
Siema.
Zobaczymy, co mają.
Siema, siema.
Pięknie, dobrze.
Dobrze, że zachowałem poprawność polityczną.
A że niby co miało być niepoprawne?
Nie.
Nic? Dobra, pokażę wam wężyka. Przejdziemy się jeszcze tutaj, zobaczcie w ogóle, jak targi już. Końcóweczka. Wojtek, pomachaj! <laughs> Dobra, ja dobrze wszedłem? Dobrze wszedłem, okej, okej. Pomachasz? Live'ik na YouTube, pięknie. Świetnie, dobra, słuchajcie, to co? Nie robimy ten, nie przeciągamy. I tak będzie zapis z live'u. Więc zobaczmy tego ślicznego łobuza. Tak?
Mamy albino, konkursik. Tutaj macie przygotowane wszystkie niezbędne rzeczy, dekoracja, oświetlenie LEDowe, termostat, mata w środku. A tutaj mamy losy. O, uratowałeś mojego węża i bardzo ci dziękuję. Nie ma sprawy, boss, nie ma sprawy, stary. Przyjemność po mojej stronie. Cieszę się, że mogłem pomóc. O, że to zbiera się widownia, nie? Wszyscy czekają. Ogólnie Komisja Kontroli Gier i Zakładów. Proszę ładnie się ukłonić. Czołem, czołem. Tak, tutaj patrzył mi na ręce, więc będziemy, wiecie, będziemy losować, żeby nie było oszukaństwa, tak?
Żebyś nie oszukał.
Dokładnie. Nie będę oszukiwał. To może ponagrywacie. O, kto będzie nagrywał?
Ja.
Dobra.
Fantastycznie.
Tylko tak, żeby było widać. Podciągnę spodnie, ściągnę brzuch. Dobra, jest git.
Dobra.
Musimy to przemieszać. Nie patrzę.
To jak wygra jakieś imię męskie na M, to kazali odebrać. No, no.
Dobra, mamy jedno. Widziałeś? Było wszystko widać, jak mieszałem, tak?
Tak było.
Mamy jedno. Zobaczmy. Jest imię męskie i jest imię męskie na A. Zasłonię numer. A ty pokaż. Gratulujemy Adrianowi.
Tak jest.
Brawo, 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 Adrian. Gratulujemy. Numer twój zasłoniłem. Mogę?
Tak.
Dobra, damy tak. No więc co, nie udało się.
No nie udało.
Adrian, nie wiem czy ten, zaraz będę do ciebie dzwonił. Dosłownie kończymy już live'a. Słuchajcie, Adrian wygrał. Dzięki, że wzięliście udział. Wszystkim dziękuję. To jest Adrian tutaj? Nie? Nie ma Adriana?
O.
Trzeba, teraz każdy będzie Adrian, nie? Z dowodem trzeba będzie.
A numer jaki? <laughs> Dzwoni.
Nie znam. Dobra, ja dzwonię do Adriana. Dzięki, że byliście, że wpadliście, że... Ogólnie dzięki, tak? Było miło, sympatycznie. Wrocław, wracamy do domu. I jeszcze dogaduję ze zwycięzcą odbiór wężyka.
No wiem, ale coś
Ojoj.
trzymali.
Ojoj, szkoda, no szkoda, no.
No trudno, może kiedy indziej.
Może kiedy indziej. Będziemy też się pewnie powtarzać, nie raz.
Będziemy jeździć.
Adrian Kocur coś napisał? Nie wiem, będę dzwonił na numer telefonu i będziemy wiedzieć. Dobra, tyle ode mnie, mordeczki. Widzimy się gdzieś w tygodniu z jakimś filmem. Pa, dzięki. Jeżeli was nie było na Zoegzotyce we Wrocławiu, to żałujcie. Tak? Pa. Ciach, chyba tak. Czy na pewno chcesz przerwać transmisję? Przerywamy. Pa.